A gej my chcemy lecieć?
Jest AG mocny. No właśnie, wiesz co? Tak minie, żeby to było w miarę sensownie. Tu jest duża łąka jakby, nie? To się jeszcze jest możliwość, w ogóle tutaj nie mam nic zwiedzonego.
Dymiący grobowiec.
Obiektywnie to tu jest łódka, nie? To albo bierzemy łódkę i płyniemy tu gdzieś. Trochę terenu pozwiedzać i ewentualnie po prostu popłyniemy tu.
To możemy tak zrobić. Nie! W góry wszedłem. Nie, to dobrze.
No tak, dobrze, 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 no.
A nie naprawiasz tej łódki?
Jo, bez kitu. Coś w czarnym lesie to... Nie, w czarnym lesie bez sensu baza jest w sumie. Lepiej zrobić sobie po prostu, tym zrobić po prostu na łąkach, ale jest w miarę wszystko blisko, no. Tak jak tutaj woda na przykład.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. W tempo, w tempo, w tempo, w tempo, tempo.
Gonię, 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 gonię.
Uff. <laughs>
Nie chcę umierać! Nie chcę tutaj umierać! Pomóż, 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 pomóż! Błagam, ratuj, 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 ratuj! Błagam, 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 no ale wyjdź i mi pomóż!
A łódka płynie. Dobra, ciul w tą łódkę.
O!
Ważniejszy jest mój przyjaciel. Na łódkę idź.
Na łódkę.
Albo nie, nie dopłyniesz przecież.
Płynę, mam 50 staminy. Zjadłem grzybka.
Wiesz, gdzie masz płynąć.
Tak, ale z tym wiatrem to za daleko nie popłyniemy.
Kurwa, no usiądź na tym.
Ty widziałeś, co tu jest? Jaka wyspa do rąbana?
I co to jest po prawej stronie?
No nie wiem, no płynę tak jakoś dziwnie.
Co to jest? Co to jest?
Nie wiem.
Po prawej widzisz jakieś takie dziwne kamienie, takie zielonawe są.
Drzewa? A, to przed nami też takie są, wiesz? Ło! Chmura! Widzisz te chmury?
Wlatuj to, wlatuj w to, wlatuj w to.
Chmury?
Widzę tą chmurę.
Kurwa, jak zdechniemy, to będzie po nas.
No, brawo, dokładnie tak będzie. Jak zdechniemy, to będzie po nas.
A ja was nie uratuję.
Kurwa, chmura przecież pewnie jest trująca, nas zabije. Ja pierdolę, co my robimy? Na pewno chcesz?
Tak. Ale nie w skałę.
Sypa jest taka ściana chmury. I my w to wpływamy.
No. No i fajno.
Uwaga, styknęliśmy się z chmurą. Nic się nie dzieje, ale tutaj w ogóle jest ląd, Szymon.
To jest jakiś dziwny ląd jest, stary.
Kraina mgieł! O kurde.
Uciekaj, to są mistlands, to jest mistlands, uciekaj, uciekaj. Zginiemy.
Ty, zablokowałem się. Łódka nie płynie. Naprawdę łódka nie płynie. Mam na maksa w lewo i na maksa żagle.
Coś tu posłuchać. Kuba, płyń, proszę cię. Kuba.
No mam, no. Ty, jakaś roślinka tu jest. Ej, idę po roślinkę. Daj mi te grzyby.
Coś tu widzisz?
Ptyś, no.
Chłopie, ja tu nic nie widzę.
Tu jeszcze kolejny ptyś jest.
Ty, odsuń się łódkę, ej, ej, pakuj się, pakuj się. Dawaj.
Witaj! Coś mi wita, ratunku!
Co? Co tam się dzieje u was?
Chodź tu, chodź tu, debilu.
Nie wiem, coś tam stało i pisało witaj. Ty, żaba płynie. Żaba płynęła. Żaba tu płynie, Szymon.
Tu jest tą żabą.
Pierdalaj od żaby.
Nie no fajnie, oni sobie przeżywają jakąś przygodę życia, a ja na jelenie poszedłem.
Ale próbujemy wypłynąć z typa. Jesteśmy łódką zablokowani o skałę w mgle. Nic nie widzimy. Ty tam pisało witaj i coś stoi, co nie z chmury się wyłania coś. I piszemy.
Hugin to był pewnie.
Pewnie tak, a ja się tak zestrałem go. Szymon, chcesz coś zobaczyć?
O, rzućmy, dawaj. O kur...
Kurwa. Łap to, w wodzie są. Kurwa. Nie mogę, to 6 miałem roślinek. Jeśli to posadzić można, zawracaj po to.
Nie, bo nie wypłyniemy już.
Ja pierdyle.
Dobra, zabijemy.
Szymon, dawaj po to.
No dobra, to już idę.
Chcę moją roślinkę.
To przejmuj ten ster.
Biorę.
A stanę se na dziobie. Ty, tu na prosto go stań. Ja tam se poradzę. Mi się wydaje, że jakiś odmgielniacz dostaniemy za zabicie bossa na równinach.
Dobra.
Chłopie, biegam.
Kapitan Kuba, na ekspedycję. Ty, tutaj tu coś stoi. Jak tu coś stoi, Szymon. Kurwa, mnie coś. Jo, ale atakuje. Jo.
O kurwa, co to jest? Co to jest? Oła!
Cieczka.
Oła! Oła! Ty zginiesz 100%, stary.
Fajnie. Fajnie się bawić.
To jest jakiś kurwa wielki krab, ty. O kurwa.
To jest kusznik! Kusznik, mama kusznik, to coś mnie witało.
Co to jest? Jakiś dwerg? Jo, on nam pomaga.
Ej, lepiej się mnie nie ba...
On nam pomaga. Pomógł nam. Pomógł nam.
Nie no, ja bym się przywitał.
Zapraszam. Nie, nie, idź, idź, idź.
Ja idę.
Nie.
Nie no, wracają, ty, one nas nie atakują, pomagają. Ja idę się przywitać. Dzień dobry, proszę pani.
Debilu. Debilu.
Ty, ale ona na zielono jest.
Ja odfruwam.
Ale one na zielono są.
Ja odfruwam.
Ale to są friendy.
Co ze to zostań, ty idioto.
Dobra. Szukam roślinki. O, mam roślinkę. Mam? Mam.
Masz?
Mam.
Płynę. Stań na tym kamieniu, a najbliżej skraju.
Właśnie chcę, ale go nie widzę. Chyba tu jest, o, no mam. Ty, no on normalnie na zielono są i strzelają do potworów.
Czyli jest jakaś cywilizacja, powiadasz, tak?
Tak. Ty taki chrabąszcz wielki, jak trzech ludzi normalnie.
Bo to twoja wina, ty kogoś go do nas przyprowadził.
Ty, ale ty tam biegasz, biegasz, ja na tej łódce stoję i mówię, biega, biega, to idę mu pomóc, co nie? Wyskakuję i przede mną to jest, mówię, kurczę.
Że ty to przeżyłeś, to jest niesamowite, ty.
To w łajbę za 90 parę walnęło.
Ty tam coś przeżywasz, a ja tu ledwo co przeżywam atak szarła.
W ogóle mieliśmy płynąć tutaj, a nawet połowy drogi nie zrobiliśmy przez godzinę.
Gdyby nie, gdyby ten sztorm nam walił dobrze, pod narty, to byśmy zapierdali. Bo to jest takie szybkie? O
Wow. Ty damage dostałem normalnie. Ty, widziałem kiedyś taki filmik z Valheima, że gościu normalnie skradał się do trolla i go zabił od pleców jednym strzałem.
Ej, co to jest? A, wioska draugów.
O, chyba się biją.
Oj, taki domek właśnie będziemy mieć następny.
No jak płyniesz? Uuu.
Ziewam teraz, nie przeszkadzaj mi, kurwa.
Co to jest za domek na krańcu świata? Na krańcu świata.
Tylko to jest jeden problem, że to graniczy z równinami.
Jaki? Gdzie się, Szymon, budujemy w końcu?
Postawić portal.
W tym domku?
Tak.
W tamtym domku stypa. Zacznę już jakieś rzeczy tam nosić.
No wiesz tak, drewno dużo, kamienia. Aha, jest najazd, kurwa, ja pierd... Dziki, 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 dziki.
Kurwie, silny wiatr.
Dziki moje. Przed wejściem do domu. Smok.
Na moście gdzieś?
Ta, przed mostem.
Trzy smoki tu widzę.
Ja muszę do domku iść po strzały, bo nie mam żadnych. Mnie możesz, mnie śmiało, tylko nie moje kochane dziki. Ty no on... Co on robi? Dziki lecą, zamykajcie bramy!
Cofnąłem. Ja pierdolę, co tu się odjebał z typa? Ja pierdolę, wody poleciały.
Jak do wody?
Do wody poleciały, kurwa.
Nie, wszystkie albo do wody, albo może zabił smok, nie wiem nawet. Nie no.
Nie, dzik, nie ruszaj się.
Nie, nie, nie! No czemu ty chcesz tu do wody iść? Dawaj tego drugiego tam.
Jacek.
Tutaj był Daniel, Krystian, Jacek i...
No. Wacław.
Oj, Wacław.
To był nasz pierwszy dzik.
Tak, no.
Nie złapię dwóch przecież naraz. O, Wacław, mam Wacława.
O!
Z wody wyszedł właśnie.
Nie no, głowę w mur wsadził i nic nie da się zrobić. Ty gdzie idziesz? Do środka już.
Ty no, hopsa na wózek wszedł.
Co? <laughs> Jaka miniaturka, dobra. <laughs> Ej, widzę dzika jednego.
A naszego?
Krystian! Krystian!
Uwaga, wiekopomna chwila.
Co?
Co pisze?
Zarodnik, Ptysia i Otuniego. Zdrowa.
A teraz? Nie można uprawiać na tym regionie.
Ty zmieniło kolor.
Właśnie masz motykę?
Co mam?
Motykę?
Nie.
Ty, właśnie, to jak będziemy wchodzić na, jak to się nazywa? Na równiny, będzie trzeba osobną farmę na równinach zrobić.
No obok masz równiny.
Wiem.
Obok tej nowej bazy.
Będzie trzeba tam zrobić farmę. Przeniosłeś typa cały kamień?
No tam parę zostało jeszcze.
Na zwykłe drewno całe przeniosłem, teraz to twarde. Jeszcze jeden kurs muszę zrobić.
Uuu.
Taką dróżkę sobie robisz.
No i klasa. Przynajmniej po takiej dróżce przejedzie ten wózek.
Właśnie, on szybciej jeździ po tej dróżce nawet, jest taka właściwość.
No.
Puść tu.
Ile tej słomy? Smoły?
Opór.
Wszystko, no.
Tyle ile jest. Jezu, ja wziąłem smołę i pełno różnych nowych przedmiotów.
Czy to pasuje, kurwa, takie ciemne?
Ja też w nocy tak dziwnie, nie wiem jak to wygląda inaczej. No bo jak zrobisz piętro, w sensie na tym poziomie tutaj jakby?
No, tu co jest nad nami.
A, to nie jest dach.
Nie.
A, okej.
No tak nie może być z podłogi, bo się zniszczy.
Okay. Mam na YouTubie sobie puszczoną ten, jakieś tam muzyki lecą tak po cichutku, nie? I zgadnij, co się włączyło właśnie.
Zwolnij.
Nie.
Nie.
Ale blisko.
Sam.
Tak. <laughs>
Halo, słychać mnie teraz?
Ej, ty go słyszysz czy nie?
Teraz to się pierdolcie.
<laughs>
Wygląda git?
Czemu ty mi się wpierdzielasz w moją robotę?
No, ktoś ci musi pomóc.
Nie, no ja tu... Kurde, no przecież...
No dobrze ci idzie przecież.
Nie chce mi się już. Dobrze się bawiłem i co?
O.
I przyszedł i zepsuł wszystko.
O.
Idę do Szymona zobaczyć, co się dzieje.
No tak. Wolisz mieć tak o tu, z taką jakby małą przerwą od filarów, czy tak jak tutaj? Z tak...
Obojętnie. Byle żeby to było jakkolwiek lepiej.
Ej, znacie takie zaskoczenie, że jak idziecie na jedynkę i nagle dwójka mówi hola hola, lepiej usiądź?
Nie.
Ogólnie wolałbym, żebyś mnie zaskoczył na przykład tym, jak powiesz mi, jak mam zbudować dach, ale to spoko.
Pomogę ci, stypa, co?
Jak chcesz.
A czy ty chcesz? Czy znowu powiesz, że ci się nie chce?
Nie no, możesz pomóc.
Jest dach! Widzowie! Jest dach. Gdzie zabić? A, Oport 6, czyli ogień z dołu sięga jakby, tak? Zastopował powietrze.
No wiesz, no nie mamy tych dywanów i tak dalej.
No tak, ale ogień sięga, widzisz? Odsuń się. Co się stało?
Właśnie nie wiem. Nie, ale to tylko jak staję na to, tak normalnie to nie dostaję.
To na chuj stajesz.
Chciałem zobaczyć, czy się podpalę.
<laughs> Boli mnie jak wstaję rano, to proszę wstawać po południu. Z tego piwo leci.
Jak zrobimy bossa, co nie? To ja będę miał ambitny plan, bardzo ambitny, żeby zrobić most na drugą stronę, na równiny i tam zrobić taką małą wysepkę na tych równinach, <laughs> żebym mógł jęczmień co tam sadzić.
Ale mnie wnerwia to, że ten kamieniarz co chwilę trzeba przestawiać.
No, pyta się, czy ładnie.
A ja się pytam, czy jakiegoś ładniejszego kolorku nie mamy.
Se kurwa potem zmienisz.